Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Wymarzona Serie A. Moi drodzy, do naszego składu dołączył Lulić, a na razie trenerem zostaje Arsene Wenger, tylko oczywiście zmieniłem mu na, e, zmieniłem mu ligę menadżera, tak? Czyli też jest, jest tej Serie A, także nie ma problemu. No i ruszamy na pierwszy pojedynek. Dzisiaj walczymy o mistrzostwo, brakuje nam czterech punktów. Oto skład naszego pierwszego rywala, cztery trzy jeden dwa, Bundesliga. Formacja dobra, bramkarz dobry, ale co do reszty składu, wygląda to bardzo przeciętnie. Zobaczmy, Filippo Inzaghi, będzie pierwsza okazja Inzaghi. Ładne przejście Inzaghiego, zagrywa do Gattuso i Gattuso zdobywcą pierwszego gola dla Aniołów w ósmej minucie. I już obejmujemy prowadzenie. Ale już się nie podajemy, od razu Kluivert zagrywa do George'a Weah, dziesiąta minuta i to jest dwa do zera. Niesamowite rzeczy dzieją się tutaj właśnie na stadionie Schalke, prawdopodobnie. Patrick Kluivert tym razem uderzenie z dystansu, słupek ratuje Fährmanna przed utratą kolejnej bramki. O mamo, będzie gol chyba. No ach, tą klatą mógł wybić. Kampl strzela bramkę. Ale tutaj jestem ciekawy, który... No właśnie, nawet ta bramka nie była zaliczona dla, dla naszego obrońcy jako gol samobójczy. Nawet według mnie powinien być. Zobaczmy Chicharito. Będzie okazja na remis, ale tutaj się dałem wymanewrować. I ja pikole. Dramat, dramat. Do Pippo Inzaghiego, Pippo Inzaghi sam, indywidualnie coś próbuje tutaj zrobić. No i chyba zrobi! Ależ akcja, ależ gol! trzy do dwóch dla Aniołów. Brawo Pippo Inzaghi. No naprawdę o wiele lepiej gra mi się Inzaghim niż Vierim. Także jeżeli ktoś będzie miał wątpliwości, czy kupić Vieriego czy Inzaghiego, polecam Inzaghiego, polecam dzieciom, Wiesław Szywka i lecimy dalej. Zobaczmy, Kluivert tutaj porobił, będzie uderzenie z, z dystansu, ale zablokowany. Jednak nadal utrzymujemy się przy piłce Inzaghi do Kluiverta, ten oddaje znowu piłkę tutaj Inzaghiemu, Inzaghi zwodzi rywala i podwyższa na cztery do dwóch. George Weah, ładne wejście do środka George Weah, zagrywa do Pippo Inzaghiego, nie strzela, ale dobija Lulić, czyli to będzie bramka w debiucie. Ale się tam znalazł wariat jeden. Teraz Nemanja Vidic do Kluiverta, ten do Gennaro Gattuso, a Gattuso podwyższa na sześć do dwóch w osiemdziesiątej minucie. Okej, słuchajcie, wygrywamy sześć do dwóch. No nie gadajcie, nie było hat-tricka. I czterema... Kurde, to tylko losujemy jedną kartę za zwycięstwo, no bez jaj. Ale niestety tak jest, moi drodzy. Wygrać sześć dwa, dostać jedną kartę, no to po prostu tragedia. No dobra, losujemy jedną kartę zatem. Zobaczymy, mam nadzieję, że jakiś zawodnik. I kto wzmocni nasz skład? I tu jest zawodnik.
I to jest Pjanic. I powiem wam, że mam ogromny dylemat. Bo teraz tam mamy Nainggolana, Pjanicia, Mertensa. Puh. Ciężki, ciężki wybór. Ale powiem wam, że no chyba i tak będę wolał Mertensa w podstawowym składzie póki co. Napiszcie wasze opinie w komentarzach, czy wolicie tam Pjanicia, czy Mertensa. Yy, bo to będzie też no, ciężki wybór, kurde. Bo Pjanic bardziej pasuje na to S P, no ale Mertens ma te cztery gwiazdki i mimo że ma tę pozycję S P O, a gra na tym S P, no to radzi sobie całkiem nieźle. Dobra, idę kupić Pjanicia i lecimy z kolejnym meczem. Okej, słuchajcie, tak wygląda nasz składzik, tylko Pjanic, tak jak mówiłem, wchodzi do składu, no i udajemy się na kolejny mecz o mistrzostwo kolejnej ligi. A oto skład naszego kolejnego rywala. Ulala, taki Real Madryt, cały Real Madryt, słuchajcie. Ramos, Benzema, James, Kroos, Modric, jest dobrze, jest dobrze. Ale trochę na skrzydłach brakuje tego Bale'a czy Ronaldo, wiadomo. Jeszcze Pjanic przejmuje piłkę. Jest to Marchisio. Zobaczymy Marchisio, ładne wejście Marchisio i to jest jeden do zera. No, ciężko opanować w obronie te wejścia w pole karne i tym musimy e, właśnie próbować takimi zagraniami z naszym rywalem, bo są lagi, naprawdę nie da się panować nad e, obroną w tym spotkaniu z panem Scrappy Pants sześć trzy jeden do Inzaghiego, może jakiś strzał z daleka, Inzaghi, ależ gol! A uderzył tak od niechcenia, ale jednak umieścił piłkę w siatce, a Casilla właśnie bez szans. No takie, takie piłki trzeba wyciągać i to jest problem hiszpańskich bramkarzy, absolutnie. Zobaczmy tutaj Inzaghi, a naprawdę tak uderzył z niechcenia, dosłownie, i Casilla bez szansy. O, ależ wejście Kluiverta i to już jest trzy do zera. Coś pięknego. No i mamy też pierwszy Rage Quit, słuchajcie, wygrywamy trzy do zera. Zwycięstwo plus Rage Quit, także będą dwie karty, ale czy czasami to już nie jest ten moment, kiedy zdobywamy mistrzostwo? Tak mi się wydaje, słuchajcie. A to zwycięstwo też cieszy podwójnie, bo gościu naprawdę e, no, był lagerem, a zwycięstwa z lagerami zawsze cieszą też podwójnie. Dobra, mamy mistrzostwo faktycznie, czyli tak, zwycięstwo, Rage Quit, mistrzostwo, pięć kart losujemy, także nasz skład znowu może się wzmocnić konkretnie, moi drodzy, także lecimy. I zobaczmy, pierwsza karta. Uuu! No i mamy, słuchajcie, color change. A to oznacza, że możemy komuś nadać jakiegoś informa, e, jakiegoś hero, man of the match i tak dalej, i tak dalej. No powiem wam, że bałem się, że ja tych kart zapomniałem dodać, wyciąć czy coś takiego, no ale jednak są te karty, jednak są te karty color change, także po raz pierwszy trafiamy. I lecimy dalej z losowaniem. Teraz same color change będę losował pewnie. No o, mamy legendę, o mamo! I to jest Hernan Crespo, moi drodzy. No i teraz są niezłe jajca. Filippo Inzaghi, fajnie mi się grało tym Inzaghim, ale w obliczu tego, że Crespo przychodzi do naszego składu, no to raczej go wygryzie. W końcu cztery gwiazdki sztuczek. Crespo to już nie jest zwykła legenda, to już jest kozak.
Jeszcze trzy karty do końca. I co tym razem? I mamy info... O mamo, o mamo! O kurde, Janusz Cuadrado. Ja teraz nie wiem, jak ja mam ustawić ten zespół. Ja pierdzielę. Gdzie Janusza Cuadrado posadzić? A jak będzie ustawienie ze skrzydłami? No to jak? Tylko będzie Weah, a co z Crespo? Co z Kluivertem wtedy? Nie wiem, bez kitu. Jeszcze dwie karty. No teraz, kurde, zrobiło się nieciekawie. Kolejna karta. No nie gada, nie gadajcie! Roberto Carlos, kolejna legenda. Matko jedyna, co tutaj się dzieje? I ostatnia karta. Nie wierzę. Paweł Nedved dołącza do zespołu. Idę przerobić składzik, ale będzie spory problem, słuchajcie, bo naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić teraz. Widzimy się za momencik. Okej, moi drodzy, tak wygląda nasz skład w tym momencie. I to jest absolutny hit. No tak naprawdę brakuje tutaj za Vidicia kogoś, bo Caceres jest i tak w miarę okej. Także za, Kas-, za Vidicia tylko jakiś jeden transfer i będzie boom. Kompletny boom w tym składzie. No bo na ten moment atak wyśmienity, skrzydła też, chociaż Nedved nie ma tej czwartej gwiazdki sztuczek, bo Nedved, czekajcie. Nedved ma pięć słabszy, ale trzy sztuczek i to, to jest troszkę problem. Zobaczymy, jak tym Nedvedem będzie się grało. No ale jest po prostu masakra. No idziemy na podboje w kolejnej już wyższej lidze, bo dopiero co awansowaliśmy. Zobaczmy, Hernan Crespo i będzie okazja na pierwszego gola w naszej drużynie. Hernan Crespo, nie z tego Nedved, słupek, jeszcze Crespo dobija, jest jeden do zera. No, te legendy zaczynają tutaj robić niesamowite rzeczy. No a w tej akcji zabrakło absolutnie szczęścia. Tutaj Nedved, kurde, że to, że to nie weszło, ale tu też Crespo no, nie dał szansy rywalowi, w końcu strzała na pustą bramkę, także gol w debiucie Hernana Crespo. Zobaczmy, jest to Kluivert, ale on zagrywa do Crespo, a Crespo podwyższa na dwa do zera w ósmej minucie. No jest ciekawie, jest ciekawie. Ależ piękne zagranie, ale Buffon w roli Supermana, Buffon to łapie, ależ pięknie, brawo Record. Breakerze nasz. Zobaczmy, Patrick Kluivert, oj, to musi być gol i tak to jest się dzieje. trzy do zera, Patrick Kluivert. No powiem wam, że w tej pierwszej połowie po tych dwóch bramkach taki nudny mecz się zrobił, ale tutaj widzę, że znowu od początku drugiej połowy zaczyna się dziać. Teraz Hernan Crespo. Oj, Hernan Crespo, będzie okazja na gola. I tak też się dzieje. Hernan Crespo naprawdę znakomity napastnik. Zrobił na pewno pierwsze dobre wrażenie. Bo sobie radzi doskonale póki co. No i zdobywa też hat-tricka, słuchajcie, w debiucie.
Więc całkiem nieźle. Co do Nedveda, to powiem wam, że Nedved na razie na minus. Oczekiwałem czegoś więcej po Nedvedzie. E, wiadomo, że już pie-, o kurde, ale ładnie objechał. Będzie gol? Nie ma. E, dobra, kontynuujmy. Myślałem, że słuchajcie, że, no, że mimo, że nie ma tych, e, czterech gwiazdek sztuczek, to będzie robił jakąś większą różnicę, e, swoimi umiejętnościami. Natomiast no nie jest nieodczuwalne to kompletnie. Także powiem wam szczerze, że ja na tej lewej, lewej flance wolałbym, e, zdecydowanie tego Andersona, e, czy kogo ja tam jeszcze miałem. Anderson tam był, no nie wiem, El Shaarawy. Także kogoś z tych dwóch zawodników wolałbym pewnie w pierwszym składzie. No i kto wie, czy tak się nie stanie, jeżeli Nedved będzie dalej zawodził. No i dobra, wracamy do gry, do najlepszych akcji. Okej, słuchajcie, wygrywamy kolejny meczyk, no i tak jak mówiłem, e, w tym przypadku, słuchajcie, mamy hat-trick Crespo, plus bramka w debiucie, plus, e, zwycięstwo i do tego jest to znowu piąte zwycięstwo z rzędu, właściwie teraz chyba też tam będzie znowu któreś tam z kolei ta pi-, te piąte. Mm, także losujemy cztery karty, także całkiem nieźle i to, słuchajcie, chyba było pierwsze, tak, to było pierwsze zwycięstwo w nowej lidze, także zapowiada się, że będzie znowu w miarę okej. No ale nasz skład też jest mega konkretny. I okej, losujemy, zobaczymy co tym razem. <laughs> Ja w to nie wierzę. Edwin van der Sar. I od razu pytanie do was. Van der Sar czy Record Breaker Buffon? Masak. Ja w to nie wierzę. Ile legend? No to jest... Dzisiaj trafiliśmy tyle legend, co chyba przez całą serię dosłownie. No ale dobra, jeszcze trzy karty. Zobaczymy, czy będzie taka forma cały czas. Koło ratunkowe, kolejne. Mamy, słuchajcie, koło ratunkowe. No w sumie dobrze, skoro mamy tyle legend, to warto je <laughs> wykorzystywać teraz, te koła ratunkowe, żeby nie stracić, yy, tych najlepszych. No dobra. Jeszcze dwie karty do końca tego odcinka. I czy będzie jeszcze jakieś boom? Jest nowa formacja! Formacja cztery trzy trzy, czwarta opcja. I to już jest duży problem, bo aktualny skład, który mamy, no idealnie pasuje pod ustawienie cztery jeden dwa jeden dwa. No ale musimy grać teraz z formacją wylosowaną. Także też napiszcie, kogo wystawiamy teraz na, na szpicę. Masakra, no przecież musimy jednego napastnika użyć, bo co na lewej powiedzmy będzie Nedved, na prawej będzie Cuadrado, na środku Weah czy Crespo, to już jest pierwsze pytanie, potem na śpo, jeżeli ma być Kluivert, to co, yy, w takim przypadku właśnie z tym jednym Crespo albo Weah? Wow! Napiszcie w komentarzu wasze propozycje, bo będzie ciężko, a my losujemy ostatnią kartę w tym odcinku. No, ale będą ciężkie wybory, ciężkie wybory, nie. Jeszcze raz, coś mi tutaj tak źle wylosowało i, i na koniec będzie co? I brązowy zawodnik, o panie.
I na sam koniec Calabria. No nic, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, tak jak mówię, e, kto na tej bramce, czy Van der Sar, czy Buffon, no ale raczej Van der Sar to pierwsza opcja. Druga opcja z tą, z tą formacją. Jak poustawiać tych zawodników? E, Napiszcie na, najlepiej od środka pomocy wasze propozycje do składu. E, Ja oczywiście przejrzę te komentarze, no i pewnie wybiorę e, najlepszą opcję, którą mi zaproponujecie. E, Formację, którą wylosowaliśmy, to tak jak mówię, cztery trzy trzy, czwarta opcja i do tej, e, do tej formacji będziemy musieli zobaczyć, e, no, jak najlepszy układ zawodników, żeby wygrywać dalej kolejne spotkania. E, Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek, bo to był no, chyba najbardziej spektakularny w historii, e, tych wszystkich wymarzonych lig B P L, e, La Liga, Serie A. No dzisiaj aż cztery legendy, cztery legendy, moi drodzy, e, i do tego Janusz Cuadrado. Także to tyle na dzisiaj. Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, koniecznie zostawcie kciuka w górze. No i my widzimy się w kolejnych odcinkach już wkrótce. Trzymajcie się, hej!
Just living for a token. Mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me it's okay to sing when shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this. So-called life they call living, but I call it strange, and I bet I'll do it. Cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain. Mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me it's okay to sing when shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this. So-called life they call living, but I call it strange, and I bet I'll do it. Cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain. Yeah. Happy Saint Patrick's Day, everybody. Happy March.